Siemano wszystkim, ja jestem Ziom133q, nie zwracajcie na to pobieranie w tle w ogóle uwagi. Ale trochę mnie nie było na YouTubie, ponieważ chciałem sobie zrobić przerwę, w sensie nie chciało mi się wstawić ogólnie filmu i tu już trochę obejrzałem. Więc mamy tutaj dwa filmiki do nadrobienia i za to, że mnie tak długo na YouTubie nie było, zrobię po prostu jeden długi odcinek z tych dwóch filmików, więc no. Prank Family Part 2. Dobra. Sorry za to, że jakby ogólnie jest spikselizowany ekran, ale po prostu mam słaby internet, dlatego nie nagrałem tego. No, więc już tego intro nie edytuję, bo to jest klasik, widzowie. Jak zwykle. Mhm. Straszne. Dobra, widzowie, co zrobią neonowi?
Ej, ej, rapy mnie lubią.
Co zrobią neonowi? Wytrysk? Part 2. Puściel z minionków, jak widzę tutaj. Kiedy to było? Kiedy to było, widzowie? Bo ja zapomniałem spojrzeć. 2 tygodnie temu. Mhm. Super prank. Mhm. No, tak myślałem. Że muszę zrobić.
Ty musisz zrobić twerk.
O! Wiggle, wiggle, wiggle. Tu, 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 tu. Mamy to, widzowie! Caught in 4K. Brat został złapany w 4K. Dobra, FIFA prank. No i super. Mbappe. Ale biedacki telefon. Dobra, lecimy. Mówi to gościu z rozjebanym iPhone'em X, ale dobra. Ej, on jest akustyczny? To on śpiewa?
Nikola!
Spierdolę.
Nikola!
Nikodem.
Neon. O, poduszka w Backrooms. Poduszka do Backrooms poleciała smutna. Backrooms. No, on ma takiego cela. Garnek jest. Co? Ale że w piekarniku? No i dobra. To już mamy żart odcinka, co jest czarne i puka w szybkę. Dziecko w piekarniku! U, ale creepy. Dziecko w piekarniku, wow. Kidosek w piekarniku się smaży. Jaki kidos. Czekaj, czekaj, czekaj. Czemu jakby zlew jest tu i to wygląda jak właśnie taka rampa i to idzie prosto do mikrofali. Normalnie tu puszczasz wodę i ci leci do mikrofali od razu. Mhm. Uuu, oryginalny ten nerw, widzowie. Bardzo oryginalny. Oryginalny, jak myślicie, original czy fake? Strzelam w dzieci z zaskoczenia. Rapy mnie lubią.
Jak się zatrząsł. Nie no, ale ciągle we mnie.
Rapy. Rapy mnie lubią. Uuu, rapy mnie lubią.
Dziewczynka
Enemy spotted. Rapy, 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 rapy. Headshota, headshota mu damy. Uuu, neon. Ale biedacka jakiś tylko na strzałkę stać, bo on się położył na tą strzałkę. No i strzałka.
No i lecimy. Rapy. No to pozdrawiam.
Pozdrawiam moją koleżankę Elizę.
Dobra, nie robimy pozdrowień, lecimy do drugiego filmiku. Dobra, więc jesteśmy już w kolejnym filmie. Kupiliśmy strój jednorożca i idziemy w nim do hipermarketu. Zobacz reakcję ludzi. Szok!
A w dzisiejszym odcinku jedziemy do sklepu, aby kupić śmieszny strój, a później jedziemy do hipermarketu, aby sprawdzić reakcję ludzi jak on.
Co no? Totalnie creepy. A to jest Chinol. Chinol, Chinol! Widzowie, to Chinol, to Chinol, to jest fake, fake.
Pito pata milo milata katiki puletica, c'est pas la joie des mitoka la namule.
Nie, widzowie, ja nie chcę. Ja nie chcę, ale content. Bo nie mam contentu żadnego, nie wiem, co nagrywać. Jak ktoś ma pomysł, to niech mi pisze w kont.
Macarena, Paoletus pabo pati mele c'est pas macagusta mami le bel me la moustache la pica mucha. Mocha coca pila caca fissa bella la massa la papa mama loca pipa pola gusta la rumata chez pas.
Neonek. Rapy, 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 rapy! O kur... Nie no, widzowie, ja się boję. Okej, Kaufland. Legit. Ale jaki neon ma drip drip!
She had no children, only dolls. And if you see her in your dreams,
Czemu to takie straszne? Jest taka straszna muzyka. Legit, legit. Ja pierdzielę, kidoszek w stroju jednorożca i ludzie się patrzą i oni... Ale szok, widzowie. Widzowie, ale szok. Ale szok. Czaicie to, że jakiś ziomek, jakaś dziewczyna w stroju jednorożca przyszła do sklepu? <laughs> A, przepraszam, przepraszam. O, dobra widzowie, zapowiedź następnego kontentu, która trwa minutę. Dobra, tak. Okej. Czekajcie, czekajcie. Neon, przecież ty tą koszulkę nosisz na prawie każdym odcinku. Ona już w tym była, stary ja. Uuu, Sigma! Pewnie Rolex za kilka milionów powybija się na kanale Neona. Próby nagrania. Było ciężko.
W dzisiejszym odcinku.
Aha, faila.
W dzisiejszym odcinku jedziemy kupić śmieszny strój I
Myśleliśmy, że z neonem będzie lepiej. Nie było.
A w dzisiejszym odcinku... A w dzisiejszym odcinku
U, neon, rapy mnie lubią. Uuu, rapy mnie lubią.
Aby kupić reakcję.
Kupić reakcję ludzi.
Uuu, dobra, anyways, widzowie. Ja was żegnam, może to zmontuję, raczej to wstawię. Do zobaczenia, no i w sumie to elo. Jak wam się podobało, zostawcie, nie wiem, like, subskrybera, w komentarzu napiszcie, co chcecie, możecie nawet napisać sperma. Mnie to nie obchodzi, jak chcecie, to możecie, tak by the way, rapy go lubią. U, bardzo, bardzo, ale fryzjer już nie. Dobra, to byłoby na tyle. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli u mnie zobaczyć. Zostawcie jakiegoś tam subskrybera, jakiegoś tam likę, jak wam się podobało. Nawet komentarz, jak mówię, obojętnie. Do zobaczenia. No i na razie.